Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Szanowni Państwo, ja wnoszę o krótką przerwę i zwołanie prezydium oraz uzupełnienie porządku obrad i natychmiastowe przystąpienie do procedowania ustawy, która ma wprowadzić wakacje kredytowe. Szanowni Państwo, ponad milion rodzin ma płatność pierwszej raty kredytowej w 2024 roku do 10 stycznia. Dwukrotnie złożyliśmy już projekt ustawy o wakacjach kredytowych. Szanowni Państwo, jeśli chcecie zmienić ten projekt, to go zmieńcie, ale procedujmy nad nim. Szanowni Państwo, to może grozić sytuacją, w której wiele osób będzie miało gigantyczne problemy ze spłatą kredytów. Szanowni Państwo, nad tą sprawą powinniśmy mieć tutaj pełną zgodę. Co w sytuacji, kiedy marszałek Sejmu rozpłacze się nad osobą, która jest licytowana, która ma problem z komornikiem? Pracujmy nad tą ustawą. Dziękuję bardzo.
Panie pośle, pan zgłosił wniosek o przerwę.